No, dojechaliśmy do miejscowości Izbiska, Wadowice Górne. Podjechaliśmy takiego ładnego domku, 140 numer. To jest ciocia Bogdana. Bogdan mieszka na Kaszubach, o tu kawał drogi od Kaszub mieszka jego mamy siostra. Tu gdzieś babcia mieszkała, dziadek. Zresztą do jednego z wujków, do Wadowic Górnych jeszcze zajedziemy. Tak przy drodze mały domek. <laughs> Mały biały domek, proszę uprzejmie. Tak można śmiało to określić. Mały biały domek w mej pamięci tkwi, a w tym małym domku razem ja i ty. Okna tego domku dziwnie w słońcu lśnią, jakby czyjeś oczy zachodziły mgłą. Pozdrawiamy wszystkich, którzy to oglądają. Jeszcze raz machniemy i tyle na razie.